Były rozhartowane, zostawione na ostygnięcie powolne, dane do tokarza, stoczył tokarz to według mojego, nic nie skracane, po prostu tylko stoczone, tak aby powstała, tak jak widzicie, miejsce na zatulejkowanie tych łożysk. I oczywiście, tak jak tu widzicie, są wywiercone po dwa punkty, tak aby wkręcić te nakrętki dwie, żeby zablokować te kwadraty. Śrubki będą schowane. Jest to po prostu głębiej wykręcone, tak żeby śrubki weszły, były głębiej schowane. Tak. To ponownie pójdzie do zahartowania, tylko tak, grzejemy to do czerwoności i pójdzie to w jakiś tam, powiedzmy, olej, żeby to się w oleju zahartowało przed założeniem w te łożyska. To jest jedna kwestia. No dobra, moi drodzy, tylko że tak, no, łożyska nie za bardzo stoczymy, wiadomo, materiał. No i takie coś zostaje nam. Nie jest po prostu, to ma 55. Tak, oto ma 55 wymiar. 55 jest, nie? W ten sposób. To mamy 55. Te tulejki nieskracane mają 35. A więc co zrobić, aby po prostu dystanse się zgadzały, żeby to można było złożyć w ten sposób. Tak na 35 powiedzmy. Bo to jest ogólnie, powiedzmy, to jest oryginalne łożysko, o, w ten sposób. I to jest tak w talerzówce. I wszystkie są jednakowe, powiedzmy. Tu ma taki specjalny próg, aby troszkę tutaj się tak, powiedzmy, nazwać to zazębiło. Średnica nowych łożysk jest identyczna. Tak samo widzicie, zazębia się. No dobra, no tylko że tak składając, tu mamy większą powierzchnię, tu mamy troszkę mniejszą, ale nadal to jest za dużo, bo jest 55, tak żebyśmy rozepchali no, talerze. I to ogólnie nie miało racji bytu, bo by nic by nie pasowało nawet do założenia. Więc co zrobić, moi drodzy? Pojechały dystanse do przeróbki dalej, a więc tak będzie zrobione. Tu mamy tego ogólnie tulejkę, będzie wstawiona tulejka, nie? Powiedzmy. Tak, wbijemy ją trochę.
Jest kwadrat, tak? Odbiorę. No. No cześć. Wiesz, ja to tam co było na tym, to podałem ojcu ten numer. To raczej to samo występuje. Nie wiem, wiesz, ja w Google wpisałem normalnie tam B275 236 chyba kreska 2, tak? No i to w Google wpisałem i to mi wyskoczyło i to jest Erlinga. No, szukaj tam. No taki, powiedzmy, to nie jest symering ani jakiś taki typowy, tylko powiedzmy taki dziwny, nie? I jeszcze taka plastikowa wkładka jest w to. No ale to zobaczysz na wujku, no tam na Google. No na razie. Dobra. No kwestie załatwienia, jakby nie było, ważne. Tak, więc moi drodzy, wracając, te dystanse pojechały do tokarza pod tyle sztuk, ile mi trzeba pod te łożyska. To wiadomo, mamy kwadraty. A więc tak, tego nie zbierając łożyska, nic nie przerabiając, wtoczymy sobie je w taki sposób, żeby tu wtoczyć je do głębi 5 sztuk, bo tyle mi akurat trzeba. No właściwie powiedzmy na każdą podporę łożyska to dwie sztuki, tak, czyli jedna sztuka będzie wtoczona na 1,5 cm, a druga sztuka będzie zatoczona na pół centymetra, żeby się schowała, bo ta strona jest jednak troszkę za duża, wiecie, i trzeba to wtoczyć, tak żeby to było na pół centymetra i tutaj na 1,5 centymetra, żeby był wtoczone i tego, no wiadomo, tu się kwadrat trochę znacznie zmniejszy, ale mamy w łożysku kwadrat, tym bardziej, że jest zablokowany i jeszcze go ponownie zahartujemy. Także uzyskamy wpust i nakrętki nie będą wystawać i go wpuścimy. I w taki sposób uzyskujemy praktycznie najprostsze łożyska, jakie możemy sobie wyobrazić do talerzówki. Na pewno wiecie, to jest przeróbka, fakt, ale myślę, że wcale nie taka jakaś najgorsza, tym bardziej, że też jakiegoś majątku później w przyszłości w razie czego na łożyska człowiek nie będzie wydawał. No, trzy sobie odratowałem łożyska. One gdzieś tutaj są. O, są łożyska. Jedno pojechało do tokarza, żeby mu przedstawić, jak to wyglądało. No i tak to ogólnie wygląda, moi drodzy. No więc voilà. Mamy przerobione na najtańsze łożysko. Jedziemy sobie do sklepu rolniczego. Kupujemy standardowe takie łożysko. Wybijamy, wykręcamy nakrętki, przebijamy tulejkę, zakładamy.
Jakby to powiedzieć, łożysko dalej się kręci do talerzówki. Dobra, zgodnie z obietnicą bierzemy się za talerze. Jeden wał sobie złożyłem, drugi będziemy składać. Made in Italy, AMA 56, otwór kwadrat 31, 5 mm grubości. Dobra, jeden i teraz lecimy z łożyskami. Przewróci się. Musimy go położyć. Głęboka. Jest. Łożysko, tak jak mówiłem, przerobione MGK D19U UC211 dokładnie. Kwadrat ze starego łożyska przetoczony, zaciśnięty kontrami, w tym po to jest właśnie tamte wtoczenie, a tutaj jest mniejsze zatoczenie, żeby to pasowało. Wymiar jest taki sam, jak powinien być. O, młotka mogłem sobie wziąć, ale dobra. Nie młotek to to. To powinno pójść. Rca. Trzyma go. No i tak to wygląda. Widzicie, to głębokie wpada w to i trzyma. Powiązanie jest. Kolejny talerz. Dobra. Otwarty, zamknięty. Dobrze jest. Tuleja. Dobra.
Talerz. Teraz na otwarty. Tuleja. No chodź. Zamknięty. Nie. Padnie już. Tuleja. Nie. Otwarty, dobrze. Tuleja. Dwa talerze. Nie. Źle. Dobrze. Łożysko. O. Tuleja to. Ciach. I teraz podkładki muszę użyć. Jedna. Uff, się pędzelek utopił.
Dobra. Podkładeczki albo w kieszeń. Ostatni. Jak postawię to gdzieś tu trzeba. To najgorsze. I raska. Kurwa, nie tak. Jest. Opa. W górę. Wcale niełatwe zadanie, powiem wam. Jest. Dobra. <laughs> No. O. I złożone. Żaba. Dobra, teraz jeszcze trzeba troszkę. No kurde, niedużo.
Dobra, sobie na talerzówce dokręcę. I tak mamy poskładane. Talerze AMA 560, otwór 31, grubość 5 mm, zębate. 560 talerz. Made in Italy. Jeszcze tak poskładałem, wiecie, ząb otwarty, ząb otwarty. W ten sposób się powinno składać, żeby było prawidłowo, tak poskładałem.